I niespodzianka! Mamy wyzwanie tygodnia na tanglu, na tanglu, no kurde. No i w ogóle do nauki loopingu, chociaż Willow też jest fajny.
All right, we're here. Make it and prepare accordingly before starting the investigation.
Co, co my tu mamy? Item poziomu trzeciego.
There have been reports of a cursed object nearby. This must be the reason that the ghost was summoned here.
To sto sanity.
Take a look.
Ciekawe ile tablety przywracają.
To your advantage.
Jesteśmy szybsi. Ale mamy ograniczony jakby bieg, okej. Heja duchcia. Duch jest chyba no, normalny. Ma, trzy, ma trzy dowody. Ale to my... Nie <laughs> będziemy zbierać dowodów, po prostu wchodzimy, odpalamy hunta, bo mamy chyba wszystkie przeklęte przedmioty. E, no taki, taki jest plan Tiran. A co, chciałeś? Hi, hi, hi. Wezmę, podniosę. Słyszałem to hi, hi, hi. Heja, czates. Słyszałem to hi, hi, hi du, du, miśka, e, ducha. Dobra, no to... Normal speed? Kurde, akurat mi... Zgasił światło. Halo? Halo, Yokai? Yokai? Ty, no nie gadaj. <laughs> No nie, no. Yokai, halo. Yokai. Yokai, jak nic. Gość mi kompletnie olewa moją latarkę, nie? Nadal, nadal. Zabierzcie mnie stąd! Yokai. Jo, jo, ogólnie twórcy nam, na, nas zachęcają. Włącz sobie... Mimika. Włącz sobie y, ta, timer. Nie, nie będę włączał timeru. Mogę, możemy, prawda? Już chwila. Okej, dokładnie. Możemy sobie, prawda, tu spojrzeć.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Tu spojrzeć. Minuta czterdzieści osiem. Spe- jest speedrun? Jest speedrun.
Nie, z-, zbierać dowodu się nie opłaca, lepiej od razu hunta wy-, wywołać. <laughs>
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the
Oho, duszek się rzuca. Dawaj mi od razu lustro, albo może kartami? Będę w stanie wy-, wywołać, wywołać hunta, nie? Spróbujmy. Daj mi hunta, daj mi hunta, tylko, tylko nie Hangmana. No, serio? E, chwila. Zrobię... O, tako. Cześć. <laughs> E, a to co za duch? Bo, bo wciąż mogę strzelić ducha i, i być może trafić. Bo nie, mogę zginąć, ale muszę trafić ducha. Mara.
Welcome back.
E, okej, okej, ciągnięcie kart, słaby, słaby pomysł.
There's some jobs ready for you.
Lepiej od razu lustro bić. <laughs>
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation. I've got nothing else to report, unfortunately.
Zaraz. Po co mi to, jak sobie mogę o tako wziąć? <laughs> Mam, ma, mam w nosie te karty. Jak się nie umiem bawić, no to... Uh-oh. Wait, nie gadaj, że znowu okej.
No, ej, halo? Jokaj. Przepraszam? Tak, tak czy nie? No, nie śpieszyłeś się przychodząc do mnie. No i znowu, to, b, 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 halo? Spróbujmy, spróbujmy Yokaja. Najwyżej tu wrócę jeszcze raz. Ale to było, to było za dziwne, za dziwne. No!
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
<laughs> Halo? Halo? Halo?
We've arrived. Check the equipment and get
E, czym mogę wywołać Hunta? Może łapką? Podnieś. I wish to see the ghost. Tylko zapomniałem o jednym. Jestem ślepy. Łoho. Nie, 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 nie. Trzeci yokaj? No trzeci yokaj. Are you fucking serious me?
No i d, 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 d.
Welcome back. The job's ready for you.
I tak oto... W sumie zapomniałem spo, spojrzeć na timer na drugim tym e, duchu, ale to pewnie byłoby około też minuty trzydzieści. Serio? Ale tak se serio, serio? Nie no, chodźcie może jeszcze raz, może jakiś szybki duch się trafi, coś innego się trafi.
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly.
Ja, jaki był opis, no to mogę, mogę ci w sumie wyjść przeczytać. Mu nie. Mógł, może mógłbyś uruchomić soper. Nawet nie zdążyłem, bo miałem trzy okaje pod rząd. Jak szybko możesz odkryć tożsamość do ducha? Bardzo szybko.
Check the equipment. Get set up before investigating.
E, nie to. To to.
There is
Wyzwanie zrobiłem, ale no dajcie mi jakiegoś innego ducha teraz, nie? Pa, pa, pa. Widzicie? Pa, patrzcie. Patrzcie na wejście. Pojawia się światło od lustra. Widzicie to? O, teraz znikło. O, i to jest... To jest Moroi. Tak? Tak, to jest Moroi. Prawda? E, d, d, b, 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 halo? Wiem, że nie jesteś okajem.
Dokładnie.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Początkowa prędkość była taka dwa, dwa, dwadzieścia pięć metra na sekundę. Był za wolny na Taja. To, to może jeszcze, nie wiem, z dwie mapy. Jak, jak kiedyś z... To zrobiłem z Sunny Meadows. Bo miałem dwa drogeny, potem, potem Mylinga, potem Demona, potem Mylinga i...
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Jakoś tak to było.
No report this time. Be careful. You're going in blind.
Okej, co teraz dostanę? Oby, oby nie Yokaja znowu, come on. Nie wiem, po co zapalam światła, ale... E, on hanci sam siebie. I jest wolny? Halo? Hantu? Twins? Hantu. Jeszcze mnie zgubił! <laughs> Duszek wolny w ogóle nie, nie przyspiesza, tak? Dokładnie, Hantu.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
No to to... Um, no, ostatni, ostatni, szósty raz. Zobaczmy, co teraz będzie.
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Wy, wy, jeżeli będziecie robić to wyzwanie, no to nie, nie.
Dzień dobry. Jeżeli będziecie robić to wyzwanie, no to nie zbierajcie do... What the fuck? Dasz mi coś powiedzieć, duszek? Chyba muszę wyjść, aby mi dał coś powiedzieć. Trzy eventy pod rząd. Jeżeli będziecie robić to wyzwanie, no to dowody na ducha zbierajcie w ostateczności. Pierwsze co, wywołujcie hunta. Okej, dziękuję, duszku. <laughs> Okej, gdzie, gdzie ja mogę... Po co mi to? Gdzie ja mogę użyć lustra? Tak, żeby mnie duch nie zabił. Hej, Bolo. Ja może pojadę tajem, nie? Pokazuję aktualną lokację ducha. Normal speed? E, nie wiem, co to jest za duch. Ja może się krajem znowu. Aha, zapomniałem gogli. Ty, nie wiem, co to za duch, nie? Nie jest to Hantu, nie jest to Oni. Nie jest to Yokai, nie jest to żaden szybki duch. Nie jest to Jinn. Nie wiem. E, tak, sobie chyba w sumie tam Banshee. Było kilka eventów śpiewających. Ja, jadę z Banshee, whatever. No, lustro się niszczy, jak e, uż, użyjesz przy Zero Sanity. Tak, Banshee! <laughs>
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Było kilka eventów śpiewających. I ogólnie takie podążał duszek za mną, co nie?